Cześć, tu Brama z kanału Gracz Planeta, za kamerą Młody.
Cześć, witam.
A to jest Uncharted 4, edycja kolekcjonerska. Okay, nagrywamy, tak?
Tak.
Okej, no to zaczynamy nasz mały unboxing. Dobrze, że jestem przygotowany. Otwieramy nasze piękne pudełeczko. Co tu mamy w środku? No więc gra w steelbooku z fajnym logo. Okay, tu Wam nie pokażę kod na zawartość do ściągnięcia. Ładny 48-stronicowy artbook. Trochę Wam go pokażę. Artbooki to jest to, co najbardziej lubię w edycjach kolekcjonerskich. Szkoda, że ten jest taki mały. No dobrze, jedziemy dalej. Co mamy? W pudle jest drugie duże pudło. Myślę, że spróbuję to najpierw wyjąć. Wejdzie na bok. O, otwieramy w tą stronę. Pokażę to do kamery. I mamy styropian. Styropian jest nieodłączną częścią wszelkich edycji kolekcjonerskich. No czasami są plastikowe wytłoczki.
Mam nadzieję, że wybaczycie nam to, ale po prostu obok naszego studia prowadzony jest remont, także dźwięk wiertła będzie nam towarzyszył dosyć długo.
Okej, lecimy dalej. I oto, proszę Państwa, główny punkt programu. 30 cm Nathana Drake'a. Zrobimy mały obrocik. Tak wygląda z tyłu.
Ok, myślę, że tyle wystarczy. A zobaczmy, dla formalności rozpakujmy całą grę. Pachnie nowością. Zresztą dopiero co przecież przyszły. O, więc jest. Jest nasza płytka Blu-ray. A już standardowo zamiast instrukcji obsługi mamy broszurkę. Znowu kody i naklejki. I proszę Państwa, to wszystko. Więc tak prezentuje się kolekcjonerka Uncharted 4 Kres Złodzieja. Ja jestem Brama z kanału Gracz Planeta. O, dzięki za uwagę, dzięki za obejrzenie. Zapraszam na naszego bloga. Adres wyświetli się na samym końcu. Że ja i młody żegnamy się z Wami. Na razie, cześć.